Nie bywa na bankietach, rzadko udziela wywiadów. Mieszka niedaleko gór i tam ma swój raj. Lista jego płyt, które osiągnęły status platynowej i złotej, jest wyjątkowo długa. Niemal każda jego piosenka odwiedza listy hitów. Nie jedna zakochana para tańczyła przy jego muzyce. Zostań i bądź i Stachurski.
Zostań, zostań i bądź, jeszcze raz naprawię swój błąd, proszę cię, zostań.
Rok temu porwali publiczność Sopot Hit Festiwal wielkim hitem Super Lover, który szybko przeniósł się na klubowe parkiety. Lista artystów, z którymi współpracowali, jest ogromna. To nie tylko muzyka, ale również taniec. Poznajcie nowy hit formacji Groove Busters, Talk to Me. Nazwa zespołu wzięła się od fascynacji członków zespołu skrótem PIN. Pink, Ping Pong, Szpinak, Pinokio czy Pink Floyd. Łatwo zapamiętać, bo przecież każdy ma jakiś pin. Melodyjni, delikatni i do przytulenia. A dla odmiany coś zupełnie innego. Gorąco, tanecznie, w sam raz na słoneczne dni lata. Zespół PIN i Konstelacje.
Poprzez konstelacje gwiazd, poprzez jasną zieleń traw, poprzez noc i poprzez dzień.
Od dziecka wiedział, że jego pasja to kompozycja. Jako wykształcony wiolonczelista współpracował z wieloma znakomitymi orkiestrami. Komponował dla znanych artystów, akompaniował albo dyrygował. A jako producent zrealizował ponad trzydzieści albumów. Po prostu człowiek orkiestra. Panie i panowie, Piotr Rubik i nie wstydź się mówić, że kochasz.
Nie bój się, nie wstydź się mówić, że kochasz. Nie milcz, bo
Mimo to, że nazywa się bardzo mroźnie, jego muzyka jest gorąca jak serca fanów, których z dnia na dzień przybywa mu więcej. To jeden z najmłodszych kandydatów do tytułu Polski Hit Lata. Niedawno skończył dwadzieścia trzy. Przed wami miliony monet i mrozu.
Pozostaje tylko moment, chwila, zanim ściągniesz to. Świecisz jak miliony monet, spłoniesz nim odpalę dom.
Uwaga, bo to porywacze kobiecych serc. Zakręceni na punkcie muzyki i swoich instrumentów, na których grają z wielkim oddaniem. Mieszkają w Krakowie, gdzie powstali ponad rok temu. Posłuchajcie, jak piosenką Wiara debiutuje zespół Chłopacy.
Odpowiedzieć sobie, Przezwyciężyć czas.
Pochodzą z Rzeszowa, rodzinnego miasta wielu znanych artystów muzyków. Istnieją zaledwie cztery lata. Zaledwie, bo jak na ten czas osiągnęli naprawdę dużo. Musieli znaleźć sporo miejsca w domu na liczne nagrody, które otrzymali do tej pory. W tym roku doczekali się debiutanckiej płyty. Znacie ich jako Pectus. Teraz z nowym hitem Jeden Moment.
Tylko jeden moment mam w pamięci, tylko jeden, który ciągle trwa. Taka mała życia garstka więcej.
Nie tylko śpiewa, ale również tańczy. I to jak? Swój talent taneczny świetnie wykorzystuje w superprodukcji Tancerze, gdzie gra rolę Ingi. Jeden z hitów z jej debiutanckiej płyty znalazł się na amerykańskiej liście Billboard Magazine. To właśnie ona zaśpiewała przed Celine Dion na jej jedynym koncercie w Polsce. Coś za coś to propozycja Natalii Lesz.
Skorzystałam na tym, że cię mam. Skorzystałam na tym, że cię dobrze znam.
Bywalcy tanecznych klubów znają ją już od dawna. Niedawno pokazała nam, jak ciekawie i tanecznie można zrobić cover hitu Izabeli Trojanowskiej Wszystko, czego dziś chcę. Przy swoich projektach współpracuje z czołówką sceny klubowej. Yeah! To jej nowa propozycja kandydująca do tytułu Polski Hit Lata dwa tysiące dziewięć. Przed wami Candy Girl.
Yeah, yeah, dobrze jest być tu, yeah, yeah, poczuj beat i luz, yeah.
To kolejny pełnoletni zespół z polskiego podwórka. osiemnaście lat temu zadebiutowali na scenie w Jarocinie. Od tej pory koncertowali nawet na chińskich uniwersytetach. Chińczycy oszaleli na ich punkcie i wysoko umieścili ich hit na swoich listach, deklasując znanych w świecie artystów. Podnieś głowę i grupa R O A.
Podnieś głowę jeszcze raz, tak jak zawsze chciałeś, zacznij żyć. Nie uciekaj, to nie czas.
Jeszcze niedawno był dobrze zapowiadającym się debiutantem. Dziś jest uznanym artystą. Duet z Eweliną Flintą okazał się strzałem w dziesiątkę. Nie kłam, że kochasz mnie, śpiewała niemal cała Polska. Przełamał już tremę debiutanta i teraz pewnym głosem dojrzałego artysty Łukasz Zagrobelny śpiewa Mówisz i masz.
O, masz to, co chcesz, bo ty mówisz i masz. Lecz paradoks jest w tym, że nie cieszy cię nic.
Jest najmłodszą kandydatką do tytułu Polski Hit Lata. Ma zaledwie szesnaście lat. Urodziła się w Czechach i świetnie mówi gwarą śląską. Poza muzyką, którą fascynuje się od urodzenia, jest również zawodniczką narciarskiego klubu sportowego Ewa Farna i Cicho.
Nie tędy droga, na Jedno to wiem.
Gdyby jej życie potoczyło się inaczej, być może nikt nie dowiedziałby się, jak potrafi zaśpiewać swoim czterooktawowym głosem. Teraz wie to cała Polska, choćby z hitu Pokonaj siebie, który zaśpiewała wspólnie z zespołem Feel. Jej talent docenili nie tylko muzycy, ale również krytycy jej debiutanckiej płyty. Przed państwem Iwona Węgrowska i Zatem przepraszam.
Tylko ze mną bądź, w fotelu siądź, niech rozmowa trwa.
Ich debiut jest już pełnoletni. To było osiemnaście lat temu. Ciągnikiem dojechali na szczyty list hitów w Polsce. Trzeba przyznać, że mają fantazję, wymyślając tytuły płyt Kaszebę, Fankomat, Fankofil czy Kuciland. Teraz wracają z piosenką Kasia, kandydatem do tytułu Polski Hit Lata dwa tysiące dziewięć. Swoją pierwszą nagrodę wyśpiewała w konkursie piosenki zuchowej. Czasem musiała urywać się z lekcji, żeby zdążyć na próby swoich pierwszych amatorskich zespołów. Opłaciło się. Teraz o Kasi Kowalskiej słyszał chyba każdy. Jej artystyczna biografia to materiał na książkę. Maskarada to propozycja Kasi Kowalskiej do tytułu Polski Hit Lata.
Zostań z nią, proszę, nie możesz bez żalu teraz odejść.